Witam Was ponownie na kanale ArmyWorld. W dzisiejszym odcinku temat dość kontrowersyjny, mianowicie, czy warto kupować buty z demobilu? Odpowiedź jak zwykle brzmi, to zależy. Ja sam, jeżeli miałbym kupić buty używane, to celowałbym wyłącznie w drogie, zaawansowane modele. Wtedy warto rzeczywiście przyoszczędzić, bo te buty nie będą zniszczone. Inaczej zupełnie sytuacja wygląda w przypadku taniego obuwia, takiego powiedzmy, no taniego, powiedzmy takiego, gdzie model dany jako nowy kosztuje do 350, a nawet 400 zł. Jeżeli tyle kosztuje but jako nowy, a my chcemy go kupić w wersji demobilowej używanej, to prawdopodobnie będzie już na tyle zużyty, że albo nie będzie się nadawał do niczego, albo po prostu po kilku miesiącach już i tak będziemy musieli to obuwie wyrzucić. Więc jeżeli decydujemy się na buty z demobilu, to tylko zaawansowane, droższe modele. No i tak jest też w tym przypadku, który Wam tutaj prezentuję. Prezentuję tylko jako przykład, bo tak naprawdę w sklepie ArmyWorld mamy całą masę butów z demobilu.
HX Scout 2.0. Nowe kosztują 900 zł.
Jeżeli mówimy o wersji z demobilu, ale w stanie bardzo dobrym, to jest około 400 zł. Możemy też postawić na stan dobry i wtedy będą to buty jeszcze tańsze. Jest też stan dostateczny, który Wam odradzam całkowicie. Chyba że potrzebujecie tych butów tylko po to, żeby się pokazać do jakichś zdjęć. Wiecie, jak to wygląda. Czasami potrzebne są jako rekwizyt, a niekoniecznie jako sprzęt, którego rzeczywiście używamy w terenie. Wtedy ten stan dostateczny jak najbardziej, bo potrzebujemy takich butów, które wyglądają na zużyte, powiedzmy do jakiegoś tam projektu fotograficznego czy też filmowego. Natomiast jeżeli chodzi o sprzęt, z którego będziemy rzeczywiście korzystać, to od stanu dobrego w górę. To jest stan bardzo dobry. Widzicie, jak wygląda. Ja kiedy zobaczyłem po raz pierwszy te buty, jak do mnie przyszły, no to myślę, no nie no, troszkę zużyte. Widać, że są zużyte, prawda? No a okazuje się, że jednak nie, że to jest brud, one są nie do końca umyte. To jest taki kurz drogowy typowy na tych butach, to nie są żadne przetarcia, przebarwienia. I teraz dla porównania pokażę Wam but z tej samej pary, drugi, który wyczyściłem po prostu. I to też nie jakoś super dbając o to, żeby to było dokładnie zrobione. Byle jak wyczyszczony. Przecież on wygląda niemal jak nowy.
Prawda? Widzicie, tutaj już nie ma tych charakterystycznych przetarć, a przypominam, że to jest ta sama para obuwia. Dokładnie ta sama, tylko że no, drugi but z tej pary po prostu. No tu trochę jeszcze brudu zostało, ale to wszystko jest do wyczyszczenia, prawda? Ja tylko jedyne co zrobiłem, to tutaj mam gdzieś ukryty taki środek specjalny. On również w sklepie ArmyWorld jest dostępny. Ja Wam kiedyś już pokazywałem, jak czyścić buty takie właśnie nubukowe, ze skóry nubukowej. Osobny odcinek się pojawił na ten temat. Odsyłam Was do niego, jeżeli chcecie ten temat zgłębić. Tam był jeszcze inny środek pokazany, również skuteczny. Natomiast ten Wam chciałbym pokazać z tego względu, że jest troszkę inny. On ma taką tutaj już szczotkę wbudowaną. Jedyne co robimy, żeby przeczyścić takie buty, to jest tak, żeby zadbać o buty demobilowe z demobilu, trzeba kupić dwa środki tak naprawdę. To jest pierwszy z nich lub też ten z tego filmu o czyszczeniu obuwia. Co robimy? Po prostu przechylamy, naciskamy, następuje aplikacja tego środka. O, lekko można ścisnąć, ja za mocno. I sobie jedziemy. Później wystarczy, że zostawimy, to jest taka aktywna piana się tworzy, która czyści obuwie. Później wystarczy, że zostawimy to do wyschnięcia, albo nawet tę pianę możemy zetrzeć suchą ściereczką, zostawić do wyschnięcia i but będzie wyglądał niemalże jak nowy, jeżeli mówimy o takim stanie bardzo dobrym z demobilu. Bo to zazwyczaj są po prostu buty mało używane i o to chodzi. Kupujemy prawie że nowe buty, troszkę schodzone, wiadomo, bo w wojsku trzeba chodzić, więc i ta podeszwa, o tu kolejna rzecz, która będzie potrzebna, ale o tym za chwilę, wypadła mi z buta. Podeszwa. No i widzicie, no ta struktura tutaj jest już tutaj gładka, prawda? Ale jednocześnie to nie jest tak, że ten cały protektor tu został wypłaszczony. Widać żłobienia wyraźne, więc ta podeszwa nie jest zdarta. Co więcej, to jest podeszwa marki Vibram i ona słynie z tego, że ona się wolno zdziera, że jest odporna na przykład na oleje, na przykład na wysokie temperatury, więc to obuwie, tu mamy, które był wyczyszczony, już nie pamiętam nawet, nieważne. Tak, ten jest brudny, ten wyczyszczony, jeszcze tak sobie możemy porównać, jak one wyglądają. Ale dzisiaj niekoniecznie o tych butach, bo o nich również będzie. Ja mam zamiar zrobić recenzję tych butów po kilku miesiącach używania ich. Przerzucę się na buty z demobilu. Dlaczego? Dlatego, że w ostatnim materiale, który się pojawił rok temu na temat innych butów marki Meindl, z tego co pamiętam, również one były z demobilu. Kilka osób zarzuciło mi, że butów z demobilu się nie kupuje, no bo grzybica na przykład. Jakieś bakterie. No i też tak powątpiewaliście, czy ja rzeczywiście takich butów używam, więc przerzucimy się. W kilku filmach na pewno zobaczycie, jak ja te buty noszę i co zrobiłem, żeby się ustrzec przed tą legendarną grzybicą.
Musicie wiedzieć, że te buty już w magazynie wojskowym przed sprzedażą są dezynfekowane. To jest taki pierwszy stopień. Jeżeli nie ufacie tej dezynfekcji w magazynach wojskowych, możecie to również zrobić po raz drugi na własną rękę. Po pierwsze, skąd pewność, że one były dezynfekowane? No, przede wszystkim można po prostu otworzyć but, jak dostaniecie go ze sklepu i powąchać. Czy tam jest lekko wyczuwalna chemia, czy jest lekko wyczuwalny zapach zgniłych skarpet. To jest taki pierwszy test. I od razu wiadomo, tutaj lekko taką chemią było czuć, więc wiadomo, że buty były dezynfekowane, ale co zrobiłem jeszcze, co można zrobić jeszcze? Przede wszystkim wyjmujemy wkładki i teraz albo kupujemy nowe, dostępne również w sklepie ArmyWorld, nowiutkie wkładki, albo wrzucamy do pralki i pierzemy, albo pierzemy też ręcznie. Następnie, kiedy ja już taką wkładkę wypiorę, kiedy ją wysuszę, biorę coś takiego, nie musi być konkretnie ten środek, ale to znalazłem akurat w SS Manie. Grzybobójczy, po prostu spray. On jest i do stóp, i do obuwia zazwyczaj. Zabija bakterie, grzyby i tak dalej. Biorę. To ma taki fajny tutaj dyfuzor i kosztuje to 10 zł, więc to nie jest tak, że jak kupujecie, chcecie zaoszczędzić, kupujecie z Demobilu, że musicie nagle na te środki wydać niesamowitą jakąś ilość pieniędzy. Nie, to jest dyszka. I po prostu, nie wiem, w którą stronę wieje, prawdopodobnie wieje na mnie. No dobra, tak. I psikamy sobie na wkładkę. Z jednej, z drugiej strony tym środkiem zostawiamy do wyschnięcia taką wypraną, a później zdezynfekowaną wkładkę. Co dalej? Środek obuwia możemy po prostu umyć wilgotną ścierką, również nasączoną tym środkiem do mycia, tą pianką, a następnie po wyschnięciu znowu robimy to samo, czyli do środka buta wprowadzamy ten spray i psikamy kilka razy, aż tam się mokro zrobi od tego sprayu. I zostawiamy do wyschnięcia. Po prostu dwie rzeczy. Mycie i dezynfekcja tych butów. Zostawiamy do wyschnięcia, potem wkładki umieszczamy z powrotem. Jeżeli chcemy mieć absolutną pewność, można sobie kupić nowiutkie wkładki do takiego obuwia używanego. Czy ja używałem kiedykolwiek butów z Demobilu? Tak, między innymi tych właśnie Meindl kilka razy miałem na nogach. Nic się nie stało, naprawdę, nie ma co panikować. Tak naprawdę one są dezynfekowane już w magazynach wojskowych, ale jeżeli temu nie ufamy, no to zróbmy to, o czym Wam powiedziałem, po prostu mamy wtedy absolutną pewność, że buty są bezpieczne. No ale co z samym obuwiem? No bo jednak pojawia się jeszcze jeden problem, dość taki Znany miłośnikom chodzenia w cudzych butach, że tak to ujmę. Ja sam w mojej książce pisałem o tym, jak pierwszy raz ruszyłem na szlak górski samotnie z namiotem, że wziąłem wtedy buty ojca i obtarły mi niemiłosiernie stopy. I tak, jeżeli są to buty z niższej tej półki cenowej, z twardej skóry, to to nie są buty, które się łatwo dostosowują do stopy. Z tego też względu nie warto kupować używanych butów z tych z niższej półki cenowej. Dlatego właśnie, bo te z twardej skóry, jeżeli długo w nich chodzimy, długo, najpierw nawet jeżeli są jako nowe, trzeba je rozchodzić. Mówiło się kiedyś, że trzeba rozchodzić buty. Takich nawet jak są nowe nie musicie rozchodzić, bo one się ładnie dostosowują do stopy. Ale tamte trzeba było długo rozchodzić, takie stare wojskowe buty, żeby ta skóra się do stopy dopasowała. I kiedy się już dopasowała, a ktoś inny ubrał później te buty i chciał w nich chodzić, no to była tragedia dopiero. Otarcia, pęcherze, tak było w moim przypadku wtedy w górach. Ta skóra nie chciała się odkształcić z powrotem. Natomiast w takich butach, które są uszyte w taki sposób, że one się do stopy dostosowują, nawet jeżeli ubierzecie używane, to one już po kilku kilometrach się ładnie do stopy waszej z powrotem dostosują, nawet jeżeli wcześniej były używane. I naprawdę można z powodzeniem takich butów używać. Co zyskujemy? Buty, które jako nowe kosztują w tym wypadku 900 zł. Więc może powinienem wspomnieć już na początku, że taka jest tutaj zależność. Używane buty kupujemy w stanie bardzo dobrym, za 400 zł. Jeżeli chcielibyśmy kupić je jako nowe, płacimy aż 900 zł. I to jeżeli uda nam się zdobyć ten właśnie model, troszkę starszy od najnowszego, który niedawno wszedł na rynek, mianowicie buty HX Scout 3.0 i one kosztują już 1250 zł około. Więc tutaj mamy podobną jakość za 400 zł i mamy buty naprawdę profesjonalne w teren, a nie byle co, bo jeżeli kupimy, tu się pojawia taki dylemat, czy kupić nowe buty za 400 zł jakieś. Ja wolałbym jednak te. I ja Wam to udowodnię, używając tych butów przez kolejne miesiące. Na pewno część z Was napisze, niektórzy znajdą się też tacy, którzy napiszą, że ja mam buty za 300 zł, chodzę w nich przez 2 lata, 3 lata i jest super. Nie uwierzę w to, po prostu w to nie uwierzę, bo najprawdopodobniej wygląda to w ten sposób, że macie je przez 2-3 lata, a w terenie byliście 3 razy na przykład w nich. No może nawet 10 razy, ale na pewno nie codziennie. Ja mówię tutaj o codziennym bytowaniu w terenie, w obuwiu konkretnym. Jeżeli to będą buty do 400 zł, naprawdę jest nikła szansa, że one wytrzymają dłużej niż te 2-3 lata.
Ja moje rekordowe HX-y użytkuję już chyba od 6 czy 7 lat, nie pamiętam dokładnie. I są to buty, oczywiście przez ostatnie 2 lata są mniej używane, bo przerzuciłem się na X-Venture przez rok. Rok minął chyba z hakiem. Jak mam te najnowsze HX-y, to one też idą już po rekord, będą szły z biegiem lat. Natomiast tamtych nieprzerwanie używałem wcześniejszych X21, coś takiego, AirPower, też marki HX. Ja ich używałem bez przerwy przez 5 lat. 5 czy 6, nie pamiętam dokładnie. I nic się im nie stało. Więc właśnie dlatego warto postawić na takie buty z demobilu, bo to jest po prostu jakość. Ale tak jak wspomniałem na początku, jeżeli buty z demobilu, to tylko te z wyższej półki cenowej, to zaawansowane obuwie, a nie demobil czegoś badziewnego, taniego. W żadnym wypadku wtedy. No i tak możemy o te buty zadbać. Cały czas pokazuję tego brudnego, a tu mamy ładny, wyczyszczony. Tak właśnie wygląda to obuwie w wersji używanej. A czy powiedzielibyśmy, że są używane? No, być może przez krótki czas, ale naprawdę nie ma się tutaj za bardzo do czego przyczepić. Ja o samych butach tych konkretnych nie będę dzisiaj mówił, dlatego że nie o tym jest odcinek. Pojawi się ich recenzja po kilku miesiącach, wtedy wszystkie plusy i minusy. A dzisiaj ogólnie o używaniu butów z demobilu. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy to widzicie. Czy kiedykolwiek używaliście butów z demobilu? Jakie są Wasze wrażenia? Czy trafiliście dobrze, czy trafiliście źle z zakupem, bo to też jest czasami loteria z tym stanem. Dajcie znać o Waszych spostrzeżeniach i też o Waszych obawach w związku z używaniem takiego obuwia. Czy ktokolwiek się nabawił grzybicy kiedykolwiek od tego? Również dajcie znać w komentarzach. Chętnie zapoznam się z Waszym punktem widzenia. A tymczasem na razie trzymajcie się czołgiem. No i do kolejnego odcinka.